Elo, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będziemy speedrunować bardzo fajne obby. Jest to aktualnie jedna z najlepszych map na całym świecie. I była ona przeze mnie tworzona trzy godziny. A tak serio to, to jest zwykła mapa, którą budowałam trzy godziny i, i ona w ogóle nawet jedna osoba w nim nie zagrała. I w ogóle nie jest wymagająca. Tylko tak to jest najprostsza mapa, którą można w kilka sekund przejść. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście. Oczywiście jakby co nie żebram, ale co tam. Ale mogę mówić o łapce w górze i subskrypcji, no więc zaczynamy. Na razie te, pier te pierwsze poziomy są prostsze, dopiero ten trzeci jest taki już bardziej wymagający. Elo, już jesteśmy na trzecim poziomie. Nie! Kurde, spadłem. Ja nie jestem dobry w obby. Znaczy trochę może jestem dobry, ale no w takich poziomach to już może kilka razy spadnę. Muszę się skupić. Jest! Już czwarty poziom. Całkiem szybko idzie. Prosty ten level. Aj! To już trudniej. To już też trudno. Ten był prosty, ale no ten... No też, no też kilka razy odpadnę. Jest! Chyba było. Nie, nie było. No, nie było. Jest, jest, jest! <laughs> Prawie by był. O, zaliczyło mi. Dobra. Tu. Oczywiście ja sam tą mapę tworzyłem, więc wiem, jak tą ją przejść. No i tutaj, i tutaj. No i elo, skończyliśmy mapkę. <clears throat> Oczywiście mówię, że to był szybki odcinek, nie miałem zamiaru go robić jakiegoś pięćdziesięciominutowego. Wezmę sobie dywan latający. No i elo. Mogę sobie latać, mogę sobie sprawdzić całą, mogę sobie zwiedzić całą mapkę. Tutaj są Among Usy jeszcze. O, trochę dywanów wziąłem. No i spadamy. Dobra, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. To był taki szybciutki odcinek. W ogóle nie miał być w planach jakiś długi, tylko miał być to taki zwykły, szybki odcinek. No i mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowego odcinka. No i elo.